Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym albumem dziecięcym. Tym razem jest to kolekcja Alchemy of Art Our Adventures, nasze przygody. I ja miałam problem z tą kolekcją. Mnie się ta kolekcja średnio podobała, jak zaczęłam z nią pracować. Właściwie zanim zaczęłam z nią pracować. Nie miałam jakoś na nią, może nie tyle pomysłu, bo pomysł to zawsze znajduję na album, natomiast no jakoś nie przemówiła do mnie. Dopiero zaczęła do mnie przemawiać, jak zaczęłam z nią pracować i naprawdę z albumu jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że rodzicom chłopca, który zostanie tym albumem obdarowany, też się będzie ten album podobał, bo w ostatecznym rozrachunku, jak już album został skończony, okazuje się, że naprawdę te papiery się przede mną obroniły bardzo mocno. Album jest dla chłopca, tak jak mówiłam, Maksymiliana, który urodził się dosłownie 2 dni temu. Jest mocno rozbudowany, ma 6 kart bindowanych metodą Hidden Him z plusem na płótnie tym razem, na płótnie białym introligatorskim typu żagiel. Natomiast obleczony jest płótnem welurowym w kolorze jasno-beżowym. Na górze jest imię z tekturek z tekturkowo. Arkusz okładkowy to jest arkusz z dużej kolekcji 30 na 30, natomiast tutaj też jest ta kolekcja 30 na 30. Z tyłu jest wykorzystany dziurkacz z chyba We Are Memory Keepers, z tego co kojarzę. Natomiast w całym albumie głównie korzystałam z tej kolekcji 20 na 20 i gdzieniegdzie 30 na 30. Tak jak mówiłam, ma 6 rozbudowanych kart. Pierwsza strona to jest rameczka, za którą wsuwamy sobie tutaj zdjęcie. Całość jest podnoszona do góry i tutaj mamy ramkę, tutaj mamy pop-up z metryczką, tym razem metryczka jest przeze mnie wydrukowana i jest na takim mechanizmie pop-up. Całość otwieramy na boki i tutaj mamy kieszonkę z okienkiem, za którą można na przykład włożyć opaskę ze szpitala. Mamy kieszonki skośne po obu stronach, w których mamy powkładane maty na zdjęcia. Natomiast do tej przezroczystej kieszonki mamy włożone oczywiście maty, mamy włożoną kopertę, w którą można schować jakiś list albo pieniążki i mamy włożoną prostą kartkę z miejscem, z papierem wizytówkowym, z miejscem na napisanie życzeń, ponieważ album będzie prezentem od babci dla wnuczka. Pierwsza strona to jest strona, na której mamy klapeczki otwierane do góry i na dół i naprzemiennie po obu stronach po 3 klapeczki na zdjęcia 10 na 15 i ta strona została przeze mnie przygotowana jako miejsce na zdjęcie rodzeństwa, na zdjęcia rodzeństwa. Tutaj mamy niepodklejone do końca, tak żeby można było pod spód wsunąć zdjęcie, napis ja i mój brat Natuś i to też było życzenie pani, która zamawiała album, żeby taki napis był. A więc tak to wygląda.
Całość, w ogóle album jest duży, pomieści dużo zdjęć. W każdej karcie znajduje się dodatkowa karta z miejscem na zdjęcie i z opisem. Mam miesiąc, mam 2 miesiące i tak po kolei aż do roku. Także w każdej tej Hidden Hinge'owej stronie mamy taką wkładeczkę dodatkową. Dawno tych wkładek nie robiłam, natomiast tutaj pani bardzo zależało, żeby to było, więc jest. Tu mamy klapki otwierane na boki i mamy tutaj ten pop-up taki, z taką zakładką otwierany w ten sposób na w sumie 5 zdjęć 10 na 15. Trochę ramek tutaj jest w tym albumie, bo one mi bardzo mocno wzbogaciły te papiery, podobały mi się. Mamy tutaj klapeczkę otwieraną w bok i całość jest mechanizmem pop-up otwieranym w bok. I tu mamy dodatkowo jeszcze klapeczki góra-dół na zdjęcia 10 na 15. Następna strona to są klapki do góry i na dół i klapki na boki. Tutaj mamy taką harmonijkę w tą stronę, a tutaj w tą stronę. Następna strona to jest klapka taka większa, otwierana w dół. Na tej klapce dodatkowo możecie zobaczyć, że jest kieszeń z matami na zdjęcia. Natomiast ta część strony to jest wodospad książeczkowy, który ja ostatnio bardzo często u siebie stosuję, no więc on tutaj też się znalazł. Następna strona to jest dokładnie ten sam wodospad książeczkowy, tylko pionowy. Mamy klapkę zamykającą i mamy książeczki, które nam się po kolei otwierają w bok. Następna strona to są klapki, na których mamy zamontowane książeczki na dwa zdjęcia. I tutaj jest tak samo klapka, na której mamy zamontowaną książeczkę. I całość jest otwierana do góry. I tutaj mamy schodkowy pop-up, tym razem z miejscem na 3 zdjęcia 7,5 na 10, czyli połówki 10 na 15. Następna strona to są klapki otwierane do góry i na dół i otwierane podwójnie, podwójnie, o, podwójnie na boki, hop. Tutaj mamy prostą rameczkę na zdjęcie, otwieraną w bok, miejsce na dwa zdjęcia i całość otwierana do góry i mamy pop-up na 4 zdjęcia poziome 10 na 15. Następna strona to są klapeczki, znowuż książeczka z klapeczką, znowuż książeczka na klapeczce, no i naprzemiennie klapki, a na dole kieszonka z miejscem na zdjęcie.
To jest rozwiązanie, którego dawno w moim albumie nie było, a kiedyś używałam je w każdym albumie, czyli tryptyk, który jest jednocześnie taką jakby kopertą i tak samo mamy u góry zamykanie kopertowe i pop-up otwierany do dołu na 4 zdjęcia 10 na 15. I mamy ostatnie dwie strony. Tutaj mamy klasyczny wodospad statyczny, zamykany klapką otwieraną w dół. I tu mamy klasyczny, montowany na stronie, niechowany wodospad statyczny. Natomiast na tej stronie okładkowej mamy ramkę, która jest zamocowana na książeczce otwieranej do góry i całość jest otwierana w bok i w bok. I mamy dokładnie powtórzenie tego samego, co na drugiej stronie okładkowej, tylko tutaj mamy kieszonkę bez dziurki, bez okienka, tylko zwykłą, prostą kieszeń i te dwie kieszonki skośne. I te kieszenie są bez dziurkacza właśnie dlatego, że chciałam, żeby razem z tymi skośnymi kieszeniami tworzyły taką łódeczkę, taką całość. Taki był zamysł. I tak się to prezentuje. Cały album pomieści naprawdę bardzo dużo zdjęć. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. Ja no, przyznam się szczerze, że jestem zauroczona tym albumem. Podoba mi się bardzo. Przede mną jeszcze jeden album dla drugiego wnuczka tej samej pani i już nie mogę się doczekać, żeby go zrobić, bo to będzie też album leśny, tylko z kolekcji mintajowej, tej najnowszej leśnej. Także będzie w zupełnie innym klimacie, będzie zupełnie inaczej wyglądał, ale myślę, że będzie równie piękny. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!